Widzowie, to naprawdę niesamowite, ale pierwszy youtuber w historii całego Stumble Guys otrzymał swój własny skin. Oczywiście, jak żeby inaczej, Stumble Guys, które podlizuje się Amerykańcom, wybrało amerykańskiego youtubera. I mamy tutaj legendarny skin Baby Yody. Chyba nie muszę wam tłumaczyć, że naturalnym krokiem może być dodawanie kolejnych skinów youtuberów właśnie do Stumble Guys. Dlatego tak ważne jest, aby wpisywać kod ABRA. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to wchodź na koniec sklepu i tutaj właśnie wpisuj kod ABRA raz na 2 tygodnie, nawet jeżeli niczego nie planujesz kupować. Dzięki temu twórcy Stumble Guys widzą, że Polska zyskuje na sile. I tylko przypomnę, że właśnie dzięki takim rzeczom mamy polskie kroki. Dzięki takim rzeczom, że Polska coś znaczy, co nie? Ja w dzisiejszym odcinku zakupię tą ofertę, bo czegoś takiego nigdy nie było. I zobaczymy, o ile łatwiej bądź ciężej jest grać tą skórką, bo krążą plotki, że jest to skórka niedopracowana, więc może mieć liczne błędy, natomiast to tylko plotki i ja jestem tutaj po to, żeby to sprawdzić. Natomiast obiecywałem wam, że będę grał rankingówki, jak z Ameryki wrócę do Polski. Ale nie ma tak łatwo, najpierw zagramy mapkę Obi Bobby od widza. NNCHHH. Widzowie, jest tutaj z nami Juli Kuli Buli Duli nie Kloc.
Co to jest?
Myślicie, że Juli Kloc? Nie. Juli Kloc? Nie. To moja najszczersza reakcja.
Czy tam trzeba, tam jest meta? Okej, tam jest meta, ale lol.
Ej, tak, tam jest jakiś w ogóle <laughs> tam jest jakiś ogromny potwór. Nie! Ogromny potwór, do którego musimy tam sobie pójść.
Jak tu wejść?
Ale tutaj chyba nie mogę używać podwójnej ale muszę jakoś. Chyba że zrobię to po ukosie.
No co jest?
Ej, tak, to nie jest takie łatwe, ale da się to zrobić, jeżeli po ukosie będę skakał. Dobra, i teraz plum plum. Dobra, jak ci idzie? Bo mogę ci rzucić bananiarz jon!
Nie!
Okej, dobra, to ty się tam baw dobrze, a ja spróbuję po prostu przejść dalej i najwyżej spotkamy się później.
Nie!
No co? Ej, ten początek nie jest aż taki zły.
To w ogóle złośliwy, złośliwy jest.
Nie jest taki zły. Dobra, lecę, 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 lecę i tutaj muchas gracias, zapisuję to moja najszczersza reakcja, widzowie.
Złośliwy. No!
Ale jadę, ale jadę. Patrzcie, jadą świry, jadą.
Zaraz się zdenerwuję.
Nie! Ej, serio? Aha. I tu gościu...
Jezu, bo mi odbija od tego!
Ej, tu gość zrobił checkpoint, no nie, no chłopie. Ej, ej, poczekaj, bo ty naprawdę tu zrobiłeś dopiero Yo, stary, przecież ja nie zdążę tego przejść w ogóle.
Ej, nie, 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 nie!
Ej, masakra, masakra, dobra, próbuję jeszcze raz. Nie, no nie wytrzymam. No zaraz wstanę i wyjdę. Okej, widzowie, drugie podejście, ale może z emotką skoku, co myślicie?
Strasznie.
Uwaga, pół, pół. O, dobra, z emotką skoku już się udało. Pytanie, czy udałoby się bez emotki skoku. Ej, widzę cię tam, widzę cię tam w oddali. Rzucę ci banana. Ej, jeden ci dobrze poszedł, dawaj teraz drugi. Dobra, jest! Dobrze!
No, ale widzisz, co się dzieje?
A, okej. Okej, było blisko, było blisko. <laughs> Dobra, słuchajcie, no to jadę w takim razie, bo zaraz nam się skończy czas. Może Juli zaraz do nas doleci, ale my musimy, słuchajcie, ujarzmić tego potwora.
No, no, tak.
Juli już nie biegnie.
No Juli już nie biegnie, Juli się już obraziła. Okej, słuchajcie, mamy tutaj trampoliniarza.
Co za w ogóle, ej, przesada totalna.
Okej, i teraz czekaj. Z tego na to tutaj. Okej, dobra, dobra, dobra. Ja nie mówię, ta mapka jest wkurzająca, a dopiero się zaczęła. Ale słuchajcie, da się na pewno to jakoś w miarę przejść, co nie?
To się da jakoś przejść inaczej.
Dobra, tego nie wiem. Oj, chciałbym ci powiedzieć, ale nie wiem, dobra. Ja lecę tutaj licząc na to, że będzie checkpoint. Proszę o checkpoint. O, jest checkpoint.
Ja nie mogę, no w końcu!
No. O, przeszłaś, to dawaj, to dawaj, to dawaj.
Jak tu wejść? Jak tu wejść teraz?
Ej, nie wiem, bo ja nie mam pojęcia, gdzie ty w tym momencie jesteś.
Dobra. Już, już. <laughs>
Ale dobra, ja lecę tutaj. Aha, bo ty jesteś tam. Okej, widzę, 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 widzę. I tam będziesz musiała podskakiwać. Znaczy, że widzisz, co któryś... O, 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 o!
No!
Ja! I tam niestety jest taki dość niewdzięczny checkpoint. Ja już to przeżyłem.
Dobra, chociaż tutaj myślałam, że na początku tych wiatraków wściekłych.
Ale tak, ale lecisz dalej, lecisz dalej. Jest coraz lepiej. Pa, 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 szybki check. Pochwal się w komentarzu, czy posiadasz koszulkę Abra Team. Ale tym razem pytam tylko o koszulki, nie pytam o bluzy, nie pytam o breloczki, tylko koszulka. Jeżeli nie masz, to wpadaj na www.abra.it. I pamiętajcie, zdjęcie z autografem gratis do każdego zamówienia. Coraz lepiej. Dobra, słuchajcie, tutaj tak, z tego... O, widzę, gdzie lecę. Widzę, dobra, plu, plu. Nie, nie! Dobra, żeby tylko checkpoint zaliczyć. A, chyba się zaliczy. O, nawet tu nie zaskoczyłem.
Ej, czemu to się nie przesuwa?
Ej, co?
O co tutaj chodzi?
O, czekaj, czekaj, o co tutaj chodzi? Teraz to ja zadaję to pytanie, o co tutaj chodzi. Aha, lecę sobie tędy, poczekaj, bo ty jesteś tam, bo ty musisz tam w pewnym momencie podskoczyć.
Jak tu wejść?
A, bo ty jesteś na początku, no to podwójną spacją. Ja tam leciałem podwójną spacją.
Jak na początku? Ja jestem już przy tym dinozaurze, czy co to jest zrobione z tych klocków.
A, to od tyłu, to po boku od tyłu. To jest <laughs> dinozaur. Czekaj, czekaj, ja cię tutaj nie widzę. No kurde, mam taką kamerkę, że nie mam jak cię tutaj zauważyć, ale od boku, jakby po dalszej nodze, dalsza noga. Nie wiem, jak to określić.
Już jestem tu.
Dobra, ja tutaj mam, słuchajcie, wyrzuty. O, mam metę! Mam metę, widzowie! No dobra. Ej, mapka naprawdę fajna. Nie taka łatwa. Trzeba ją tutaj mocno przekminić, ale dobra, przechodzę to. I teraz kupujemy właśnie nowy skin. No kurczę, powiem wam szczerze, gdybym był z Ameryki, może też miałbym swojego skina, ale no niestety tak nie jest. Natomiast mówię, wpisujcie kod ABRA, to może, słuchajcie, się uda. Oferta Baby Yoda TV, no pierwsza taka rzecz. Serio, w historii tej gry, to jest grube. No i dokonano zakupu, popatrzcie na to. Ej, i nie mam tej oferty? Czekaj. Tutaj... Tu zniknęła, ale powinien dostać i kroki, i jakąś emotkę i skina. Ej, jeżeli tego nie dostanę, to naprawdę będzie grubo. Ale dobra, wchodzę, słuchajcie, w polecane i tutaj tego skina już nie ma. <gasps> Zapomniałem o tukanie, poczekaj, bo tukan jest bardzo ważny. Bardzo ważny. Dobra, to zaraz zakręcę koło. Zaraz, słuchajcie, skin ogarniemy. Ale to jest bardzo to jest gigantycznie ważne, pamiętajcie o tym. Więc tutaj musimy, słuchajcie, zmienić. O, pięknie. I teraz szybko zakręcę kołem, super koło szczęścia, klikam escape. Dobrze, mamy misyjkę zrobioną jedną, więc odbieram teraz misyjkę właśnie i odbieram od razu żetony. Dobrze, 250 żetonów, pięknie. Ale tego skina, słuchajcie, tutaj nie ma, więc on gdzieś tutaj musiał wylądować.
Jakbyście go zauważyli, a ja bym go pominął, to dajcie znać. O, ten jest taki dobry. Jest ten gość, słuchajcie, jest ten gość. Kurde, ej, ciekawe, złote miecze, złote oksy, złoty łańcuch. No w Ameryce to dość, dość standardowe, że oni się tak ubierają śmiesznie. I teraz tak, słuchajcie, mamy jakieś kroki, ale które to są jego kroki, słuchajcie? Ojej, powiem szczerze, że nie wiem. Naprawdę nie wiem. O, to są te Golden Waves. Ej, nawet ładne, ale mieliśmy chyba kiedyś takie, słuchajcie. Poczekajcie, poczekajcie. Ja kojarzę takie tylko, że piór... To nie jest to? Poczekaj, czy to właśnie nie jest to samo co to? Ej, to jest chyba to samo, ale takie nawet ładne, co? W tej jakby złotej wersji? Fajne, fajne. No i dobra, tak gadałem o tych rankingówkach, no tak gadałem, że pociśniemy razem z Juli. Ej, no popatrzcie na tą skórkę i wyobraźcie sobie, że moja głupia facja mogłaby też tam być. Dlatego mówię, wpisujcie ten kod ABRA, to jest gigantycznie, gigantycznie ważne. A my teraz, słuchajcie, mamy Lavaland i...
Lavaland?
Ej, kiedy ostatnio grałaś w Lavaland? Tak szczerze.
Nie wiem, pół roku temu?
Ej, dobra, tutaj słuchajcie, będzie grubo. Naprawdę, ja będę musiał używać tarczy, bo wiadomo, ludzie będą naprawdę przeszkadzać. O kurde, tutaj się serio boję. Tutaj się serio boję, bo ja nie chcę ich emotkować. Nie chcę ich emotkować, ale czuję, że tutaj nie chcę...
Teraz pospadają zaraz. Nie!
O!
Nie!
Ej, uratowałaś się!
Nie!
A ja widziałem, co on zrobił! Ale spocuch! Nice! To było mega tłuste! Widzieliście, co ona zrobiła? Okej, okej.
A.
Teraz odpadać, ale trudno. Trudno, bo to było za grube. To było mega dobre. To było serio <laughs> mega dobre. Okej, słuchajcie. Teraz tak, mam tarczę, więc ja z tej tarczy chyba będę cały czas korzystać. Tak mi się wydaje. I słuchajcie, jeszcze bananiarze. Patrzcie, O, jest zasięg banana.
Już myślałam, że spadłeś też.
Dostał! Ej, nie, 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 ja jeszcze żyję, ja jeszcze żyję i mam się nawet całkiem nieźle, mogę powiedzieć. Okej, lecimy, słuchajcie, lecimy tutaj z nimi. Dobra, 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 gdzie będą kolejne bloczki? Okej, tutaj mamy kolejny bloczek i on musi odpaść. Nie! Chciałem teraz banana, a ja pamiętam, że wiecie, mega dawno miałem pod przyciskiem jakby dwa, pod klawiszem 2 miałem banana. Na przykład jak, nie wiem, z Wojanem odblokowywaliśmy tą emotkę, to wtedy właśnie tak było. Ej, dobra, wygrywam to, on nie może się uratować. Dobra. Pierwsza gierka rankingowa i pierwsza wygrana. Być może ten faktycznie jest jakiś mniejszy, a być może jest zlagowany i być może dlatego wygrałem, a być może po prostu, no wiecie, jakby to jest poziom drewno, co nie? Musimy o tym pamiętać. Okej, nowa baseballówka niespodzianka ze Stumble Guys, prawda?
O, mój.
I no, gdzie ona jest? Jakby, powiecie, że ej, odebrałeś wczoraj. No dobra, to czemu wyskakuje mi to co? <laughs> Jakby to jest niemożliwe. Ale dobra, słuchajcie, jak nasze misyjki, jak dobrze przyciśnimy misję, to słuchajcie, na pewno uda nam się zrobić tukana i na pewno zrobimy te żetony. No, jeżeli chodzi, słuchajcie, o ulepszenie banana, to 4000 potrzebujemy, więc całkiem sporo. Ale wszystko jest przed nami. No i widzowie, pytanie, jaką mapkę nam wylosuje? Bo ta Lavaland była fajna, ale uwaga, o, nawet spoko, nawet spoko. Po tym, co Juli zrobiła, słuchajcie, z tamtym dynamitronem, to liczę na to, że tutaj się to powtórzy, ale Ale kurde, tutaj słuchajcie, jest naprawdę nieprzyjemnie.
Znowu Lavaland? Tamten delikwent chciał się mi pozbyć.
Trzeba bardzo, słuchajcie, używać tej tarczy, tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, te kafelki zaraz, słuchajcie, się tutaj rozwalą, więc ja oczywiście, okej, tutaj też poczekam chwilę, dobra, okej. Teraz, słuchajcie, uwaga, wskoczę tutaj, wskoczę tutaj i teraz tarcza, żeby, wiecie, wykorzystywać ten moment, okej.
Wow.
Dobra, ty, dużo osób już odpadło, jak to możliwe? O co tutaj chodzi?
No.
Dobra, to może ja rzucę tutaj banana, żeby... Ajajaj, liczyłem na to, że ktoś wpadnie w tego banana, ale też nie tym razem, dobra, okej, lecę sobie tutaj z tarczą, dobrze, dobrze, ta tarcza, słuchajcie, oddaję.
Dobra, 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 dobra.
Okej, mógłbym tutaj wejść, ale nie będę na razie tego robił, słuchajcie, na razie nie, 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 nie.
Ja to robię.
Okej, oni mogą tutaj uderzać, więc ja bym naprawdę uważał, naprawdę. O, próbował! No to gościu, będziemy się chyba klepać.
Ja tutaj zobacz, jestem cały czas...
O, chyba...
Ale co oni tak nie odpadają, ej?
Dobra, rzucam wam banana. Nie!
Ej!
Wywaliłem cię!
Robisz!
Ej, sorry, celowałem w Sponge... Nie, no serio celowałem w SpongeBoba, przysięgam. No naprawdę, X... <laughs> Nie mogę. Nie mogę. Ej, co tu się stało? Ej, dobra, teraz to serio, sorry, jakby naprawdę celowałem w tego lamusa. <laughs> XD. Ej, przyznaj, że całkiem zabawne. Nie, no to naprawdę było całkiem zabawne.
W ogóle.
No mnie to nawet całkiem rozbawiło. Dobra, okej, jestem tutaj, słuchajcie, piłeczką i teraz tak, zostaję sam z tym typem. Dobra, okej, jestem tutaj tarczą. Dobra, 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 dobra. I teraz z tym typem. A, drugi lawalant i drugi wygrany. Całkiem nieźle, ale to i tak drewno. Szysz, widzowie, popatrzcie na to. Kolejne misyjki. Uuu, Kotlet napisał, kot Abra najlepszy, to najlepsza mapa Polski. No, patrząc po miniaturce, wierzę, że może być najbardziej wkurzająca. A w sumie o to chodzi w tej grze, więc zobaczmy, przetestujmy to. No i pokaż, jak to wygląda. O kurde, ja nie wiem, czy to będzie do przejścia.
Co to jest?
Patrząc po ilości rzeczy, które chcą nas zlikwidować, to może, słuchajcie, być naprawdę niemiła <laughs> mapka. Ale zobaczymy. Okej, dobra, polecę sobie najpierw tutaj.
Ej, o! Mi zbagowało, dobra?
Ej, każdy chyba obiera swoją drogę, bo naprawdę ja nie wiem, którędy iść, nie?
Tak.
Serio, choćbym spuchł, to ci nie powiem, którędy ja będę szedł, no nie? Dobra, tutaj zrobię coś takiego.
No dobra, a jak przez to przejść? Gdzieś ty przeszedł?
O kurde. O kurde, nie wiem, nie wiem, ja jestem na spawnie.
Gdzieś ty polazł? W którą stronę?
<laughs> XD. Dobra, polecę sobie jeszcze raz tędy. Teraz może, wiecie co?
O!
Poleciałbym sobie może tutaj tędy?
Ale mnie, ej, bo ja jestem nerwowa przy tych gierkach w ogóle jakoś, nie wiem, bo to...
Ja też. Ja niestety No, poczekaj, co?
No.
Ej, dobra, dobra, dobra. Już coraz mniej mi się podoba, ale jeszcze jest miło, jeszcze jest całkiem sympatycznie. Dobra, skaczę sobie na to, skaczę sobie na to, skaczę sobie tutaj na to i teraz tutaj na to. Dobra, nie wiem, czy to jest checkpoint, czy nie.
Gdzieś ty wskoczył, gdzieś ty wskoczył, gdzieś ty wskoczył.
Ej, poleciałem środkiem. Poleciałem środkiem. Tylko problem jest taki, że tutaj nagle się nie respią te kafelki, które powinny się zrespić, więc nie wiem, czy jestem w stanie ci
No ja nie mam żadnych kafelków, żadnych, żadnych, żadnych...
pomóc.
Co? Co mnie w ogóle tutaj?
Aha, jestem znowu na spawnie. Yo! Ej, naprawdę, naprawdę gość zrobił kafelki, które się po prostu nie respią. No gościu! Z jakiego powodu? To po co je ktoś postawił? No nie mogę, no nie mogę. Co tu się, słuchajcie, odwala? Dobra, lecę jeszcze raz, ale nie doskoczę tędy nigdzie.
Nie no, nie mogę, nie mogę, nie mogę po prostu.
Nigdzie.
No, kto to robi?
Chyba lewą stroną trzeba to lecieć.
Kto to robi?
Ej, nie no właśnie mapka jest on to właśnie po to zrobił, żeby tutaj było mega wkurzająco. I właśnie tak wyszło. I bardzo dobrze to zrobił, bardzo dobrze.
Ja cię.
Okej, lewa czy prawa, słuchajcie, strona? No dobra, spróbuję tędy, spróbuję tędy, ale nie wiem, czy to jest najlepsza droga. Bardzo się boję, że tutaj...
Tam gdzieś w ogóle są jakieś checkpointy, cokolwiek.
Właśnie tego się mega boję, że nie ma. Właśnie boję się, że nie ma żadnego checkpointu, ale zobaczę.
No jakby nie było checkpointu, to już jest w ogóle po złości.
Dobra. Okej, tu jest checkpoint, znalazłem jeden checkpoint. Znalazłem tutaj jeden checkpoint, więc całkiem spoko. Właśnie to nie jest po złości, to nie jest po złości. On to pewnie wykalkulował w taki sposób, żeby to było mega ciężkie do przejścia, ale jednak żeby dało się to przejść, kurde. No i nieźle mu to wyszło, <laughs> naprawdę, naprawdę to jest, słuchajcie, hardcore. To jest serio gigantyczny hardcore.
No nie no.
Zobaczmy, jak ten odbijacz daje. O, dobrze daje. Dobra. Dobra, to ja, słuchajcie, spróbuję to właśnie tak zrobić. Okej, dobra, udało się.
No!
Ej, to ja wierzę, że jest ci naprawdę ciężko, bo ja ledwo co w ogóle tutaj daję radę, no nie? A mam w tej grze przecież miliard godzin.
Ja nie mam żadnych emotek, ty masz chociaż jakieś emotki przynajmniej.
Tak, mam, tylko że te emotki mi teraz w sumie nie... Znaczy, okej, pomagają, no dobra, nie będę mówił, że nie, ale nie wiem, co mam teraz zrobić, słuchajcie. Ej, serio. Serio nie wiem. No chyba muszę...
Ja jakby w ogóle, ja jakby nie...
A! To jest mocna trampolina. Dobra, lecę.
<clears throat>
Ej, mega ciężkie. Przyznam, mega, mega ciężkie. Ale dobra, mam już metę. Mam już tutaj metę. Tylko jak teraz, słuchajcie...
No to wchodź w nią, bo ja już nie mogę, no.
No... Właśnie chciałbym się dowiedzieć, jak się tam dostać, słuchajcie, w jakiś w miarę bezpieczny sposób. No bo tak, tutaj, słuchajcie, jest jakiś głupi przyspieszacz znowu.
Ja jestem na tym sterowcu.
Dobra. Nie! To mnie spadł! Tu jest dopiero checkpoint!
Co?
Nie! Ej, dobra, teraz już wiem, że on to zrobił po złośliwości. Teraz już nie mam wątpliwości. Okej, on tego nie zrobił, żeby dało się przejść.
Ej.
Nie, on to zrobił, żeby nas wkurzać. No gościu, serio? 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 Ej, wow. O, w coś takiego dawno nie grałem, słuchajcie. Przysięgam, dawno w coś takiego nie grałem.
No! Jeszcze mnie kula zepchnęła, no już było tak blisko.
Nie, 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 nie mogę. No nie mogę, słuchajcie. To nie jest gierka na moje nerwy, powiem wam szczerze. Naprawdę, to nie jest, słuchajcie, w ogóle na moje nerwy. Masakra. No kurde bele! O, ho, ho, no dobra, no dobra, nie, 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 nie. No słuchajcie, jakoś to przejść musimy. Jakoś to przejść musimy, ale wiecie, że ja byłem na samej mecie i gość nas tak sprankował, że słuchajcie, nie bardzo wiem, co powiedzieć.
Nie ma checkpointa? Co ty mówisz w ogóle?
Nie no, tam akurat dla ciebie będzie jeden checkpoint, ale dla mnie nie było, słuchajcie, żadnego checkpointa. Lecę teraz tędy. Lecę teraz tędy. Nie, masakra.
Ja cię kręcę w ogóle.
Całą mapę przeszedłem i on nagle mnie spalił, ten koleś. <laughs> Johoho. Dobra, tutaj, słuchajcie, mnie... I co to daje? To nic nie dało. Ej, kompletnie nic. No to którędy ja mam iść?
A ten wiatrak to w ogóle działa? To działa, nie działa?
Chyba nie działa. Dobra, słuchajcie, jakbym zrobił coś takiego. Dobra, tutaj się odbiję.
Okej, teraz polecę sobie tutaj. Dobra, drugie podejście, słuchajcie, zrobimy. Drugie podejście, bo tak, tutaj się da to przejść. Dobra, tutaj się da, słuchajcie, na to wskoczyć. Dobra, to już znamy.
O!
To już, słuchajcie, znamy, więc to jest, słuchajcie, całkiem okej. Dobra, tutaj przechodzę sobie tędy. No i słuchajcie, która meta? Lewa, prawa? Dobra, spróbuję prawą, słuchajcie. Nie wiem, czy to jest dobre jakby rozwiązanie, ale próbuję prawą metę. Okej, mogę się mylić, ale trudno, słuchajcie, mam to gdzieś. Lecimy po prostu z prawą metą. Dobra, czyli tak, tutaj się na tym wybijamy.
Ja już jestem tak zdenerwowana.
Ej, ja też! Ja też, naprawdę, ale no w sumie o to chodzi w tej grze, <laughs> więc gość bardzo dobrze spełnia założenia tej gry, co nie? Dobra, tu jest meta, słuchajcie, i teraz przechodzę ją. Nice, nice, nice.
Jezu, w końcu.
Udało się. Okej, rankingówka i block dash. Tutaj może być naprawdę długo, ale też może być mega krótko.
O ma.
Zależy, słuchajcie, jak dobrze będą grali ci gracze i zależy, jak ja będę dobrze grał. Bo może będę dobrze grał, a może wcale nie. Dobra, słuchajcie, to co na pewno będę tutaj używał, to bananiarz, dokładnie tak.
O Jezu, też ostatnio z 5 lat temu grałam.
Po to go ulepszałem, żeby właśnie, słuchajcie, on tutaj zaprocentował, bo on jest, słuchajcie, ogromnym bananiarzem tutaj, no nie? Więc on będzie, słuchajcie, no widzicie? Trafił jakiegoś Rachela M1, kurde, XD.
Rachela.
No on tak się nazywa, Rachel M1. Rzucam kolejnego bananiarza i wejdź ktoś w niego.
Ej, to jest ten zwykły block dash?
Lufo! Tak, to jest ten najzwyklejszy block dash. Ten totalnie bez jakichś tam dziwnych udziwnień. Więc można przyjąć, że najmilsza jego wersja. Chociaż ja bym nie powiedział, że lubię go najbardziej. Ja chyba ze wszystkich block dashów to najbardziej lubię... Ej, a wy który byście wskazali jako najfajniejszy? Ja bym chyba dał laser.
Jezu.
Laser, no, laser dash. O kurde, nie!
O.
Ale przylagowało. O kurde.
Jezu.
Albo laser dash, albo legendary laser dash.
Ale przy mnie też tak przylogowało.
Ej, mnie też, strasznie mnie przylagowało, ale żyje, to najważniejsze.
Mam, że spadnę. Czemu ci ludzie nie odpadają?
No bo jest jeszcze za prosto, zaraz będą takie bloczki, na których raczej już będą odpadać. Dobra, jestem tutaj główką jeża. Dobra, lecę sobie tutaj, okej, oni bananiarze rzucają, ale ja też wam tutaj rzucę bananiarza. O, trafiłem go! No tak, ale jeszcze jest za wcześnie, aby on, słuchajcie, od tego odpadł.
Nie rzucaj banianiarza, bo też ja tu jestem.
No dobra, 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 dobra. Tutaj dużo odpadnie. Ej, przeszłaś to! Jako jedyni to przeszliśmy? Ej, to czekaj, rozbijam ci.
No to teraz... No i teraz to już... No właśnie odpadłam, no.
Aj, szkoda. Ej, skin dowozi, ale widzicie, golden bananiarz u Julii też dowozi. Jestem zaskoczony. O, misyjki smakują naprawdę dobrze. Tutaj mamy też oczywiście expa do odebrania i ja, wiecie, tych gwiazdek na przykład to nie odbieram w ogóle, nie obchodzą mnie one wcale. Ale akurat ten expik może się przydawać. Może nie do tego, może nie do tego, może nie do tego. Ale 5000 żetonów zdolności to jest ponad jedno ulepszenie bananiarza, pawianiarza, kasztaniarza, bałwaniarza, więc wiecie, opłaca się. No widzowie, teraz będziemy grali z wami, czyli właśnie z widzami. Natomiast na jakiej mapce? Na Block Dashu. Okej. I ja, słuchajcie, jak byłem teraz w Stanach, to nie dodawałem aż tak wielu z was do znajomych, ale obiecałem, że jak wrócę do Polski, to że dodam nagle z 50 osób z was. Więc jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to napisz swój nick w komentarzu.
Oj, ale ciężko.
Ale napisz też na przykład, nie wiem, słowo jajo, żebym wiedział, że dotrwałeś do tego momentu i że warto ciebie dodać, a nie osobę, która obejrzała na przykład 2 sekundy filmu. Okej, nie mówię, że uda mi się dodać teraz każdego, ale naprawdę trochę z was dodam i mam nadzieję, że razem pogramy, tylko wiecie, żeby dodać, to najpierw musicie wpisać kod Abra. Takie są zasady.
No, to nie będzie.
Gumieczu wpisał, no Dawix też wpisał, więc jakby wiecie, wszystko się zgadza. O kurde, ale przyfasolił. Nie, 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 to trzeba lecieć na tarczę. Trzeba lecieć tutaj na tarczę, bo naprawdę oni mnie denerwują, ale teraz polecę sobie tutaj. Dobra, i teraz bałwaniarz! O, trafiłem tam typa bałwaniarzem. Nieźle, nieźle, fajnie. Dobra, okej, ty żyjesz, jeszcze widzowie dalej żyją. 5 osób tylko odpadło, więc jest nieźle. Mogłoby być gorzej w każdym razie. Rzucam znowu tutaj. Ale on mnie wkurza. Jest jeden typ, który mnie strasznie wkurza i zaraz naprawdę będę go blokował. A ja chciałem być miłym kolesiem. Ja naprawdę chciałem być miłym kolesiem, który będzie miło z wami grał. A on będzie mnie tutaj atakował. XD, XD, typ jest z ciebie, XD. Dobra, ja sobie tutaj przeskoczę.
No! Ej, dobra, ja już odpadłam w tym momencie.
No tak, ale tutaj to naprawdę było mega niewdzięczne akurat, w tym miejscu, w którym się znajdowałaś. Serio, to nie jest twoja wina, tutaj było po prostu za dużo osób, co nie?
Ja wiem, że nie moja.
Dobra, ale dwóch widzów jeszcze tutaj z nami zostało, więc spoczko, spoczko, spoczko. Ratujemy honor Abra Team! I zobaczmy, jak teraz, słuchajcie, nam pójdzie. Okej, jest tutaj dalej Dawix, jest tutaj dalej Gumieczu, więc też fajnie. Najlepiej to by było mieć w ogóle, słuchajcie, finał Abra Team, że wiecie, że tylko ja i widzowie. O, zobacz. Nie, nie, patrzcie na tego laga. Okej, ale przeżyłem tego laga. Okej, nie wiem, słuchajcie, coś...
No, widziałam tego laga.
Ej, nie wiem, co się dzieje, ale słuchajcie, jeszcze żyję, więc chyba nie jest najgorzej. Dobra, lecimy, lecimy w takim razie, słuchajcie, lecimy sobie tutaj. O, tutaj widzę, że zostanie... Ej, zostanie samo Abra Team! Nie wierzę. Ej, naprawdę to się stało, nice!
<laughs>
No to do pierwszego laga można powiedzieć chyba. <laughs> Chyba do pierwszego laga ta gierka będzie trwała.
Tak, jak cię wylaguje, to w ogóle game over od razu. Nawet nie wiesz kiedy.
Albo można spróbować do pierwszego jakiegoś save'a na przykład zaraz. Coś takiego. Ej, żeby właśnie zasejwować. Ja nie sejwowałem, słuchajcie, przecież od 5000 lat, no nie? No naprawdę nie wiem, kiedy ostatnio próbowałem sejwować.
Jak to brzmi, dawno nie sejwowałem.
Ej, spróbujmy, słuchajcie, spróbujmy, spróbujmy. To strasznie głupie, co oczywiście robię. Ale można, słuchajcie, spróbować. Dobra, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Dobra, siup, siuple. Trzeba było nie próbować.